O raporcie Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Forum Ekonomicznego w studiu S G H i Dziennika Gazety Prawnej rozmawiam z doktorem Mariuszem Strojnym, redaktorem naukowym tegoż raportu.
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie, panie, panie doktorze.
Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Prezentacja raportu przygotowywanego przez ekspertów Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie kolejny rok z rzędu zainaugurowała Forum Ekonomiczne w Karpaczu. Ten obszerny raport jest analizą zmian, jakie zaszły w ostatnim czasie w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, w tym w Polsce. Czy może Pan opowiedzieć naszym, naszym słuchaczom, naszym odbiorcom, co zawiera ten raport w tym roku?
Tak, zacznijmy od tego, że jest to w moim przekonaniu, a nie mówię tego tylko dlatego, że jestem redaktorem naukowym tej publikacji, ale uważam, jestem przekonany, że jest to najważniejsza cykliczna publikacja o charakterze ekonomicznym, która ukazuje się w Europie Środkowo-Wschodniej. I to już od pięciu lat. Raport jest, ma za, ma za zadanie prze, przejrz-, przyjrzeć się, dokonać takiego gruntownego przeglądu najważniejszych obszarów w obszarze ekonomii, biznesu i kwestii społecznych. Zajmujemy się najważniejszymi wyzwaniami, najważniejszymi trendami, przed którymi stoi i Polska, i inne kraje naszego regionu, tak jak mówię, z perspektywy makroekonomicznej, z perspektywy mikroekonomicznej. W tym roku mamy jedenaście tematów, jedenaście tematów z zakresu i makroekonomii, i mikroekonomii, ale to, co odróżnia ten raport od wcześniejszych raportów, to przede wszystkim to, że stosunkowo dużo miejsca poświęciliśmy kwestiom biznesowym, analizie poszczególnych sektorów, przede wszystkim sektora energetycznego, z wiadomych względów. W chwili obecnej tutaj, no myślę, że tu nie trzeba tego, tego nikomu wyjaśniać, ale również sektor na przykład handlu detalicznego, sektor farmaceutyków, czy, czy jeszcze kilka innych ważnych obszarów gospodarki.
Czyli mamy taki drobny jubileusz, bo jest to piąta edycja tego, tego raportu.
Tak.
Proszę powiedzieć, co jest specyfiką tego raportu? Co, co, co go tak naprawdę odróżnia? Bo przecież mamy za sobą i pandemię koronawirusa, no i oczywiście zbrojną agresję Rosji na Ukrainę.
Tak, to prawda. Co roku w każdej edycji raportu staramy się koncentrować na najważniejszych kwestiach gospodarczych czy, czy społecznych, które w danym momencie są najistotniejsze. Przykładowo ostatnie dwie edycje naszego raportu poświęcone były przede wszystkim pandemii, ale też dokonaliśmy podsumowania w ubiegłym roku trzydziestu lat reform wolnorynkowych w Polsce i w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Natomiast no, w tej edycji raportu Zdecydowanie mamy więcej trudnych tematów. To jest cały czas pandemia i tym tematem również się zajmujemy. Zastanawiamy się, robimy takie krótkie podsumowanie tego, w jaki sposób pandemia wpłynęła na gospodarki i Polski, i innych krajów w Europie Środkowo-Wschodniej. To jest jeden obszar. Drugi bardzo istotny obszar to jest oczywiście inflacja. Inflacja, która dotyka tak naprawdę każdego z nas w tym, w tym momencie. Też analizujemy to, w jaki sposób inflacja wpływa na funkcjonowanie gospodarki, na funkcjonowanie poszczególnych biznesów, poszczególnych sektorów gospodarki. Trzeci taki kluczowy obszar, który analizujemy, to jest, to jest energetyka. Tak? Energetyka, problemy z, z dostępem do surowców energetycznych, rosnące ceny energii, jak to się również będzie przekładało na funkcjonowanie gospodarki i, i biznesu, i tak naprawdę każdego z nas.
Hmm. Czy mógłby Pan przybliżyć metodologię badań, na podstawie których ten raport został sporządzony?
Raport jest przede wszystkim bardzo aktualny, to znaczy bazujemy w raporcie na najbardziej aktualnych, dostępnych informacjach, ponieważ może powiem od początku, jak, jak wyglądało przygotowanie tego raportu. W grudniu ubiegłego roku został ogłoszony konkurs na granty rektorskie. Spłynęło do nas trzydzieści tematów i spośród tych trzydziestu propozycji tematów zaproponowanych przez naszych pracowników wybranych zostało, zakwalifikowanych do, do raportu zostało ostatecznie jedenaście. Spośród tych jedenastu tematów autorzy mieli mniej więcej około pięciu, sześciu miesięcy na przygotowanie swoich opracowań. Bazowali na źródłach wtórnych, źródłach pierwotnych, ale no tutaj bazowaliśmy przede wszystkim na najbardziej aktualnych informacjach, które były dostępne w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie chciałbym wchodzić w szczegóły jakby tutaj metodologii poszczególnych rozdziałów, ponieważ tutaj myślę, że sami autorzy lepiej to powiedzą i oczywiście no każdy, każdy temat, każdy rozdział był troszeczkę inaczej przygotowany i miał swoją własną indywidualną metodologię, także tutaj w tym zakresie mogę Państwa odesłać do raportu albo bezpośrednio do, do autorów, do kierowników projektów.
No wszystko zmieniła, tak jak wcześniej wspomniałam, agresja Federacji Rosyjskiej na Ukrainę dwudziestego czwartego lutego.
To prawda.
Co ostatecznie zdecydowało o wyborze tych obszarów właśnie, które znalazły się w raporcie?
Jeśli chodzi o wybór tych tematów, to on był podejmowany, ta decyzja była podejmowana na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc jeszcze przed agresją Rosji na, na Ukrainę. W związku z tym e, Zresztą po raz kolejny zostaliśmy troszeczkę, można powiedzieć, zaskoczeni tymi wydarzeniami, ponieważ przy jednej z wcześniejszych edycji również pandemia nas troszeczkę też tutaj zaskoczyła. Mieliśmy wybrane już tematy pod troszeczkę innym kątem, natomiast no, to, że pojawił się taki ważny, ważny temat, no troszeczkę zmieniło podejście, tak? I, i, i nas, nas, nas jako komitetu redakcyjnego i samych autorów też prosiliśmy o dokonanie pewnych korekt i tak było też w tym przypadku. To znaczy musieliśmy poprosić autorów o to, żeby postarali się w tych tematach, które zostały zakwalifikowane do tegorocznego raportu, żeby temat no, agresji i ryzyk z tym związanych i konsekwencji wojny no, postarali się w jakiś sposób uwzględnić w swoich opracowaniach.
Oczywiście. Podsumowując, czy, czy, czy pokusi się Pan o, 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 o wyłowienie obrazu, który się jakby no, z tegorocznego raportu wyłania i dla regionu Europy Środkowo-Wschodniej, i, i, i dla Polski?
To bardzo trudne pytanie i tutaj myślę, że no każdy z tych rozdziałów ma swoją specyfikę i, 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 i w taki sposób unikalny dosyć podchodzi do, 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 do konsekwencji, do tych zaleceń. Natomiast ja tutaj chciałem się odwołać do takiego starego chińskiego powiedzenia, zgodnie z którym jak wieje wiatr zmian, to można budować albo schrony, albo wiatraki. I ja mam nadzieję, że ten nasz raport bardziej pokazuje właśnie w, w którym miejscu i w jaki sposób budować te wiatraki, czyli w jaki sposób wykorzystywać jednak pewne też okazje, które te obecna, ta obecna trudna sytuacja na wielu polach stwarza. I, no i mam nadzieję, że po lekturze tego raportu, naszego raportu, raportu Szkoły Głównej Handlowej, Forum Ekonomicznego, będzie i przedsiębiorcom, i decydentom politycznym, gospodarczym troszeczkę łatwiej podejmować decyzje w tym trudnym otoczeniu, w którym wszyscy się znajdujemy obecnie.
I jak wykorzystać ten kryzys, który mamy?
Tak, oczywiście, no bo o to chodzi, żebyśmy nie tylko przy, przed tym kryzysem się bronili, ale też wykorzystali ten kryzys tak, żeby za kilka miesięcy, może kilkanaście, może kilka lat przekuć go jednak w, w, w jakiś mniejszy lub większy sukces, czy to gospodarczy, czy biznesowy.
Dziękuję Panu za rozmowę.
Proszę bardzo.
Naszym gościem w studiu S G H i Dziennika Gazety Prawnej był pan doktor Mariusz Strojny, redaktor naukowy raportu Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Forum Ekonomicznego.